Здравствуйте, пожалуйста, брат, национальные самаркандские ножи. Проходите, пожалуйста, Каджо. Они все ручная работа. Разные есть, рабочие, кухонные, сувенирные, охотничные тоже есть, брат. Я сам мастер.
Я тоже мастер.
Пожалуйста, брат.
Za moimi plecami widzicie Pendolino z Uzbekistanu. Zrobię dziś porównanie, czy jedzie się równie komfortowo jak tym polskim, bo za chwilę wyjeżdżamy do Samarkandy tym szybkim pociągiem, szybkich kolei Uzbekistanu. Półtorej godziny, niecałe chyba, drogi. Podobno zapierdziela jak szalony. Witam Was w kolejnym dniu naszej wyprawy. Okej. No jest nasz wagonik. Kurde. VIP klasa.
I know it's nothing new, but it's so good to see you.
No tutaj macie porównanie toalety do tej z Pendolino. Jest bardzo czysto, jest spoko. Miejsca nie ma zbyt wiele, ale jest ok. Jest umywaleczka. Jest spoko. Dojechaliśmy, ale podróż to była nieziemska, bo obsługa mogłaby się bardzo wiele uczyć od obsługi Intercity. Ale widzicie za mną dworzec w Samarkandzie. Nawet ciekawy. Wyjdę na zewnątrz, to wam opowiem kilka słów o obsłudze, bo działo się dużo.
Zamówiliśmy sobie po kawce i herbacie. To znaczy przyszedł taki koleś z notesem i spisywał, kto co chce. Myśleliśmy na początku, że to jest taki, wiecie, poczęstunek jak w Pendolino. No to zamówiliśmy sobie ja kawa, a Szymon herbata. Minęło jakieś 40 minut, przyniósł pan dwie kawy. Szymon mówi, że on chciał herbatę. A facet wręcz siłą wmusił mu tą kawę, zostawił i poszedł bez żadnego słowa. Tylko mówiąc, tu cappuccino, no, tu cappuccino. Masakra po prostu. No ale dobra, dojechaliśmy, było spoko. Chociaż do naszego Pendolino się to nie umywa, bo hałas o wiele większy w środku niż w Pendolino. No ale dobra, już jesteśmy w Samarkandzie.
Huh, mister? Maybe you center here.
No, thank you. <laughs> No, thank you.
Huh?
Masakra. Excuse me?
Cheap taxi, no expensive. Maybe center here.
No, thank you. No, no.
Which hotels?
<laughs> No, jak widzicie, to jak się wysiada, to już jest rzeź.
Agresywniej.
Bardzo agresywnie, tak. Już idą za człowiekiem. Męczą bułę. Kurwa. Taxi, mister, taxi, mister. Cheap taxi, mister. Very cheap taxi, mister. Czekamy na naszego ruskiego Yandexa. Cheap Russian Taxi. O, jest. Salam alejkum. Witam Was w ten piękny, słoneczny piątek w Uzbekistanie, dzień wolny od pracy, w Samarkandzie. Zjedliśmy śniadanko i za chwilę mamy zamiar udać się na Stare Miasto. A hotel mamy w bardzo pięknym miejscu. Zobaczcie, co mamy tuż obok.
To był nasz najlepszy nocleg podczas tego całego wyjazdu. Super pokoje, fajne jedzenie w hotelowej restauracji i naprawdę niesamowity widok zarówno z niej, jak i z dziedzińca przy naszych pokojach.
Jak będziecie chcieli namiary, to dajcie znać w komentarzach.
Idziemy wejść na bazar. Tutaj w Samarkandzie, pomimo że jest piątek i dzień wolny od pracy, to jakiś minimalny ruch widzimy, chociaż niestety większość stoisk jest zamknięta. To jest tak naprawdę jedyna wada tego piątku dziś. No ale trudno, nie można mieć wszystkiego, nie? Bazary są na ogół najfajniejszą rzeczą, bo można zobaczyć takie prawdziwe miejscowe osoby.
Ci z Was, którzy widzieli odcinek z Chiwy, w którym byłem na bazarze, znają moje zdanie o tego typu miejscach. Dla przypomnienia, trzeba je odwiedzić. Koniecznie. Więc będąc w Samarkandzie, musieliśmy tu zajrzeć. Na szczęście okazało się, że te pierwsze puste stoiska przy wejściu były bardzo mylące. Dalej bazar okazał się bardzo zatłoczony i pełen życia. Moja radość była więc nieziemska. Założyłem długie szkło i zacząłem spacerować. Jeżeli podobają Wam się takie ujęcia, dajcie lajka pod filmem oraz zasubskrybujcie mój kanał. Pomożecie mi w walce z tym diabelskim algorytmem YouTube'a, który robi wszystko, aby moich filmów nikt nie widział. To taki lekki żart, ale zmagam się z tym faktycznie od bardzo dawna. Dobra, już nie zamulam i zostawiam Was na chwilę z muzyką oraz mieszkańcami Samarkandy.
Szymon się waży. Szymon został pilnować tutaj dobytku pana.
Może się zważysz, Dawid, tutaj.
Lepiej nie. Pan poszedł na cigaretę. No i Szymona zostawił tutaj na warcie. No, spoko, to Szymon, weź troszeczkę zarób teraz, poważ ludzi i będzie na dalszą część wyprawy. Bezapelacyjnie najlepsze miejsce, jakie do tej pory odwiedziliśmy w Uzbekistanie. Ten bazar w Chiwie też był mega fajny, ale tutaj jest mega kosmicznie. Mam nadzieję, że te kadry wąskie wam się podobały, bo najlepszą rzeczą, jaką mogłem zrobić tutaj, to zabranie na ten bazar 70-200. Ja cię kręcę. A tutaj zobaczcie, Szymon z panem rozkręcił interes. Zarabiają pieniądze na ważeniu ludzi. Pierwszy klient Szymona.
<laughs> Czyli czajcie? Można się zważyć za pieniądze.
Золотой, золотой.
<laughs>
Нет, я себя хорошо чувствую.
Ledwo co usiadłem.
I już klienci, tak, tak. To Szymon rozkręcił panu biznes. Robert Lewandowski, Polsza! Spasiba wam. Słyszeliście bardzo dobrze, Robert Lewandowski jest wstępem dosłownie wszędzie tutaj na wschodzie. Jak komuś powiecie, że jesteście z Polszy tutaj, to jest non-stop Robert Lewandowski. Hello! <laughs> Mega fajne miejsce. Tutaj macie mięsa, cały dział, a tutaj macie warzywa. A tutaj macie miejscowe dzieci, które się mną zainteresowały i tak biegają za mną. Różne przyprawy, tutaj inne rzeczy. Hello! <laughs> Very beautiful things. Yes. Super.
Where come from?
Polsza.
Polsza.
Poland. Lewandowski.
Lewandowski.
<laughs> Yes.
Горный чай.
Mhm.
Lewandowskiga olib borasan.
<laughs>
Это горный чай, миксный чай.
Aha. Aha.
One oh one. $2. One.
Money, $2. Mhm.
Mix.
Mhm.
Lewandowskiga olib bor.
Mhm.
One.
$1?
Yo'q, $5.
$5. A, okej, okej. To drogo. $5, 25 zł. Te 5 dolarów za tą mieszankę herbat to była cena dla takiego turysty z Polszy. Gdyby się tak człowiek potargował, to pewnie zbiłby to do 1 dolara. Ogólnie tutaj jest tak, że jak się nie targujecie, to oznacza, że coś jest z wami nie tak. Tutaj się przyjęło, że aby coś kupić na takim bazarze, targować się powinniście. Zawsze ta cena wyjściowa jest ceną o wiele za wysoką. Zobaczcie, jak to wygląda z góry. Nie, to jest kosmos po prostu. To jest po prostu kosmos. W Uzbekistanie królują dwa samochody. Daewoo oraz Chevrolet. Chevrolety są w totalnej przewadze.
Chciałem zrobić z tego miejsca live'a, natomiast taki ogromny plan miałem. Natomiast powiem wam szczerze, że jest tutaj strasznie kiepsko z internetem, ale naprawdę kiepsko. I nie mam na myśli tylko tej sieci normalnej w telefonie z karty SIM, a ten internet jest naprawdę momentami dramatem, ale mam na myśli głównie internet w hotelach. Nie zdarzyło nam się jeszcze, aby ten internet w hotelu był dobry. Na przykład w tym hotelu, w którym teraz jesteśmy, pomimo że hotel jest naprawdę mega fajny, to internet działa w ten sposób, że co chwila się dosłownie rozłącza. Przez chwilę jest i przez chwilę go nie ma. Przez chwilę jest i przez chwilę go nie ma. Więc no nie dałoby się żadnego live'a w ten sposób po prostu zrobić. Tak więc niestety ten pomysł upadł.
Najstarszym zabytkiem Samarkandy jest zachowany w zachodniej części miasta zespół mauzoleów Shahi Zinda, co znaczy żyjący król. Są to budowle podobnego kształtu z błękitnymi szmaragdowymi kopułami, wysokimi spiczastymi portalami, wzorzastymi stropami, bogato zdobionymi płytkami ceramicznymi i kaflami. Kafle samarkandzkie wyróżniają się niezwykle intensywnymi tonami niebieskimi, lazurowymi i turkusowymi. Główne wejście zostało zbudowane na końcu i dlatego zwiedzający, posuwając się naprzód, cofają się w czasie, przechodząc do coraz starszych części pałacu. W grobowcach z XIV wieku spoczywają zwłoki siostry i siostrzeńca Tamerlana. Legenda głosi, że w tym miejscu został pochowany również kuzyn proroka Mahometa, który w VII wieku przyniósł islam na te tereny.
Samarkanda jest jednym z najdłużej zamieszkałych miast świata, bo powstała już w VI wieku przed naszą erą jako stolica satrapii sogdyjskiej pod panowaniem perskiej dynastii Achemenidów. W 712 roku to miasto zostało podbite przez Arabów, którzy wprowadzili tutaj religię islamską. Jednocześnie Samarkanda była pierwszym miastem w świecie arabskim, w którym powstała wytwórnia papieru. Jak się to stało? W 751 roku po bitwie nad rzeką Tałas Arabowie pojmali kilku chińskich jeńców, od których siłą wydobyli tajemnicę wytwarzania papieru.
W latach 1369-1405 Samarkanda była stolicą rozciągającego się od Indii do Turcji państwa Timura. W ciągu 36 lat władca wzniósł nowe miasto i sprowadził do niego artystów i rzemieślników z całego imperium. Pod jego panowaniem miasto odzyskało swoje dawne znaczenie i stało się jednym z najsłynniejszych ośrodków kultury, nauki i sztuki islamskiej. W roku 1925 Samarkanda została stolicą Uzbeckiej Socjalistycznej Republiki Radzieckiej. 5 lat później straciła to miano na rzecz Taszkentu.
Opowiem wam teraz ciekawą legendę, którą opisał Ksawery Pruszyński, który opisywał m.in. formowanie oddziałów Andersa podczas II wojny światowej. I on napisał takie opowiadanie Trębacz z Samarkandy. Mianowicie w 1941 roku, gdy w Moskwie podpisano taki dekret o formowaniu polskich wschodnich oddziałów armii polskiej pod dowództwem Władysława Andersa, no to do tej części środkowej Azji zaczęli zjeżdżać Polacy z całej Rosji, żeby właśnie dołączać do tych nowo formowanych oddziałów. No i z jakiegoś powodu tutaj w Samarkandzie przyjmowano Polaków nad wyraz niesamowicie dobrze. Ale w taki aż sposób, że polscy żołnierze myśleli, że jest w tym ukryty jakiś interes. No, miejscowi nie chcieli nic wyjawić, było bardzo miło, ale wypytywali Polaków o kilka dziwnych rzeczy. Mianowicie, czy na pewno są synami Lechistanu, czy na pewno są żołnierzami, czy na pewno, i to było bardzo dla nich ważne, wierzą w Boga oraz, co najważniejsze, czy są wśród nich trębacze. To była zagadka. No i w końcu pewnego dnia przyszła taka delegacja miejscowa do polskich żołnierzy, prosząc ich, aby tutaj na placu w Samarkandzie, przed grobem wielkiego władcy byłego Timura, zagrali trębacze polscy. Prawda? No Polacy się zgodzili, oczywiście w zamian za to piękne przyjęcie. No i nad ranem, na drugi dzień zagrali jakieś pieśni wojskowe i tak dalej oraz na sam koniec zagrali hejnał mariacki. Po tym hejnale mariackim miejscowi się w ciszy rozeszli. Nie było żadnych braw, żadnych okrzyków, nic. Tylko w ciszy się po prostu rozeszli. Dla Polaków był to szok, nie wiedzieli, o co chodzi i zaczęli na drugi dzień podpytywać. Szybko wygadały się kobiety. Okazało się, że miejscowi wojownicy kiedyś tutaj bardzo wiele lat wstecz razem z Tatarami napadali na Polskę, napadli na Polskę. I chcieli zdobyć stolicę Polski, ale chcieli zrobić to po kryjomu, tak skrycie. W momencie, w którym trębacz grał hejnał mariacki w stolicy Polski, oni zakradli się pod mury miasta i chcieli zaatakować. Strzałą z łuku zabili tego grajka, który właśnie grał ten hejnał mariacki. No i chcieli zaatakować. Niestety ponieśli straszną klęskę. Przegrali totalnie z kretesem. Miejscowi Mędrcy powiedzieli, że to jest klątwa za to, że właśnie zabili grającego i wzywającego na modlitwę Polaków grajka. I że to zapoczątkuje upadek straszny islamu, że minarety porosną mchem, że wiara zacznie islamska upadać, że będzie bieda, że już się skończy najeżdżanie innych ziem, zdobywanie i tak dalej, i tak dalej. Ale można zaradzić temu tylko w jeden sposób. W sposób taki, że pewnego dnia tutaj na placu w Samarkandzie przed grobem wielkiego Timura zagra polski grajek z Lechistanu, który odegra hejnał mariacki, czyli tą pieśń, której nie pozwolono mu dokończyć, bo go zabito. No i Polacy właśnie wtedy tego tutaj dokonali, czyli zamknęli tą straszną dla Arabów klątwę. Fajna historia, bardzo ciekawa. Czy prawdziwa? Ciężko powiedzieć, ale niesamowicie pasjonująca. I powiem wam szczerze, jak tutaj chodzę i patrzę na ludzi i tak dalej, to jestem w stanie uwierzyć, że naprawdę w to wierzyli. Bez żadnej krępacji. Wjebała się.
Jak kupowałem bilet do Registanu, pani w kasie spytała, skąd jestem. Gdy usłyszała, że z Polski, zareagowała niesamowicie. Nie było Roberta Lewandowskiego, a był Chopin i Kopernik. Do tego była bardzo przemiła. Popatrzcie więc na ujęcia zwykłych mieszkańców Samarkandy, którzy zawsze byli uśmiechnięci i pomocni.
Zobaczcie, jak wygląda ta kopuła z jednej z uliczek. Sztosik. A tutaj wszędzie w takim wschodnim stylu wiszą kable. Ech, nie pierdolą się z tym.
Status w Uzbekistanie określają dwie rzeczy. Pierwsza to brama, jaką się posiada do domu. Musi być jak największa i jak najbardziej luksusowa, najbardziej zdobiona i koniecznie z Chin. A druga rzecz to biały Chevrolet. Chevrolety białe w Uzbekistanie to jakieś 80% samochodów. Wszystkie pozostałe to DU. Tutaj z nami w hotelu mieszka taka rosyjska wróżka, która tutaj rano tańczyła w sukni. Robert ją znalazł na Instagramie i się okazało, że to kobieta dość spora z tego miasta przygranicznego z Ukrainą, które wiecznie Rosjanie bombardują sobie i zrzucają na budynki mieszkalne własne swoje samoloty. I ona tutaj, słuchajcie, wypoczywa, biega w sukni, a na Malediwach wrzuca zdjęcia z plaży z zetką narysowaną. Tak więc zrobiliśmy jej małą niespodziankę i stworzyliśmy specjalnie dla niej dwie wyjątkowe Insta Stories. Mam nadzieję, że zobaczy i się bardzo mocno ucieszy i przybiegnie nam w nocy za te Insta Stories podziękować. Zamówiliśmy sobie tutaj z Grześkiem po piwku, ale bardzo specyficzne było to, że tutaj chłopak, który nas obsługiwał, powiedział, że trzeba zapłacić z góry. No nie za bardzo załapaliśmy, przynajmniej ja. A on poszedł do sklepu i przyniósł nam dwa piwka w restauracji w worku czarnym i postawił na stoliku.
Ale zimne.
Ale zimne. Czeskie. Pulsar! Robert kupuje w Eurobiznesie właśnie dwa hotele w Duszanbe. Dwa hotele w Duszanbe i jeden w Taszkencie. A zostaw sobie troszeczkę na wyjście z więzienia.
A, no tak. Tutaj mam. Przebijam.
Setki tysięcy sumów niestety. Skończył się Ramadan. To chlor na chlorze. Wszyscy schlorowani chodzą. Puściły hamulce. Kończymy dzisiejszy dzień na placu Registan, czyli miejscu, w którym znajdują się trzy zabytkowe medresy, ogromne, które wam już dziś pokazywałem na ujęciach, czyli miejsca, w których kiedyś nauczano Koranu. To nasz ostatni dzień w Uzbekistanie. Jutro rano jedziemy na lotnisko, z którego wylatujemy z tego kraju i kierujemy się do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, czyli wracamy do miejsca, od którego zaczęliśmy tą podróż, czyli Abu Dhabi. Tam zostaniemy troszeczkę czasu, jeden dzień i będziemy wracać do Polski.
Widzimy się w następnym odcinku lub jeżeli nie będzie nic ciekawego w Emiratach, no to w jakimś podsumowaniu tego wyjazdu. Teraz jak szedłem i mówiłem do kamery, to Szymon mówi, że przechodziłem obok jakiejś kobiety, która kapustę miała. Ja tego nie zauważyłem, ale ona tak patrzyła na mnie z boku, skrzywiona i tam coś po swoim języku, ha, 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 Instagram. Wziął mi tak pod nogi, kurwa, podjechał tym wózeczkiem.